Dzień dobry Państwu, witam. No i dzisiaj obejrzymy sobie dwa trailery. Jeden już widziałem, drugi nie, więc jestem ciekaw. Jeden to jest Gotham Knights, drugi to jest Suicide Squad, Boże, Squad. <laughs> Ostatnio mi się język na tych materiałach miesza. Może dlatego, że za mało ich wrzucam. Nie, słuchajcie, tak swoją drogą to ostatnio ich faktycznie mniej się pojawia, ale to wynika z tego, że ja wyczekuję. Za 5 dni wchodzi nowe NBA i wam gwarantuję, że wtedy lecimy równo z koksem, ale póki co w PES-a totalnie nie mam ochoty grać, totalnie, naprawdę. Tym bardziej, że jeszcze mnie czeka tam pewna rzecz związana z PS-em, więc wiem, że wtedy będę musiał przysiąść na chwilę. Ale My Club mnie totalnie zniechęca, więc tak to właśnie wygląda. Ja teraz to nagrywam na szybko i wam wrzucam, a później widzimy się o 21 na Guild Warsach 2. Zapraszam na streama. Niecodzienny stream, bo będę streamował po raz pierwszy z kompa, jakby gra będzie na kompie. No, jak ja dawno na kompie i klawiaturze nie grałem, nie macie pojęcia. Ale gierka zapowiada się dobrze, bo już odpaliłem na 10 minut i muszę przyznać, że jestem mocno zszokowany. Ale dobra, dzisiaj nie o tym. Gotham Knights. DC wypuściło trailer gry, w której nie będzie Batmana. Ale dobrze, obejrzymy sobie najpierw to, co tutaj mamy. Wszystko jest.
In breaking news, we've received reports of an explosion somewhere north of the city.
We're still waiting for the police to confirm if there are any victims. This story is evolving rapidly. Please bear with us.
We heard this really loud boom. There was smoke everywhere.
Emergency services have confirmed that they've discovered a body buried in the wreckage. We're still waiting for further details.
Many emergency vehicles
It appears that a large portion of the building has actually collapsed.
In international news, an explosion rocked Gotham City earlier today.
We are now able to confirm that billionaire philanthropist Bruce Wayne is
If you're watching this, I'm dead. This is a code black. This message was automatically triggered when I destroyed the cave and everything it contained. We both know it won't take long for Gotham's criminals to realize the Batman is gone. And you can't count on the GCPD. Haven't trusted us since Jim died. Gotham will need its protectors more than ever.
I'm leaving you the Belfry as a base of operations. Some of the technology is outdated, but it has the gear you need and all of my files. You've always had my back when I needed you. I know you'll keep Gotham safe. Good luck. And goodbye.
No one talks about them. Not a whisper word is said. For if you try to crush them, then the talon strikes you dead.
No dobrze. Mamy koniec tego oto traileru. Tak jest, DC. Wiecie co? Pierwsze, co przykuło moją uwagę teraz, to sama końcówka. Oczywiście znowu będą straszyć, wiecie, że nie jestem fanem tego, no ale to się wiąże poniekąd z grami związanymi z Batmanem. Nie jestem pewny, czy ta gra zostanie wydana na PlayStation 5. Kiedy to ma mieć premierę? Jest tu gdzieś napisane to? Zobaczmy sobie w komentarzach. <laughs> Plot twist, akurat jestem na wakacjach z Alfredem, no wątpię. Ale okej, dobra. Nie jestem przekonany, gdzieś widziałem wiadomość, że to miało być jako na premierę PlayStation 5, ale mówię, nie jestem przekonany. Graficznie ta gra nie jest jakąś rewelacją, jeżeli to faktycznie ma być na PlayStation 5. Gameplayowo przypomina bardzo arkhamowe rzeczy, szczególnie te najnowsze. Ale co przykuło moją uwagę teraz w fabule, na co wcześniej nie zwróciłem, to Trybunał Sów, ten motyw na końcu, który tu mieliśmy, na końcu co to dziecko coś mówiło, o, to wszystko tutaj. Widzicie, oni mają maski sowy. Tak samo tutaj mieliście sowę na tym dziadostwie wiszącym, o właśnie. To jest w ogóle taka, bo w ogóle to uniwersum Batmana jest dosyć rozbudowane i kto oglądał serial Gotham, ten wie, o czym jest mowa. Trybunał Sów to miała być taka organizacja, która dbała o porządek w Gotham. Organizacja, która działała z ukrycia. Jeżeli Gotham stawało się zbyt toksyczne, to oni rozwalali to miasto całkowicie, w sensie zabijali wszystkich i od nowa je budowali. W teorii tak to działało. Coś na zasadzie tego, co chciał zrobić ten cały Ra's al Ghul i tak dalej, czyli oczyścić miasto całkowicie, tak? No i oczywiście to też wrogowie Batmana poniekąd. A z racji, że mamy tu podane, że Batman zginął, to możliwe, że to może mieć coś z nimi wspólnego. Nie jestem pewny z tych czterech postaci, które mamy tutaj dostępne, kim oni są do końca. W sensie nie jestem pewny tylko jednej postaci, bo mamy tutaj, nie wiem, gdzie oni są tu pokazani, chyba już ich nie będzie. Mamy tutaj Robina, mamy tutaj Batwoman, mamy Boże, jak on się nazywa? Nightwing, tak? I ostatni to kto jest? Kto to jest ten ostatni? Jeżeli wiecie, możecie mi napisać. Czy to jest Deadpool? Nie wiem, tak, troszkę tak wygląda. Aczkolwiek Deadpool raczej... Znaczy, jak? Moment, jak Deadpool? Nie, no przecież Deadpool to jest inne uniwersum, przecież to jest Marvel, Boże. No właśnie, to kto to jest? Bo Deadshot to z kolei był koleś, który był przestępcą. To nie mam zielonego pojęcia, kto to jest w takim razie. Jeśli ma być szczery, możecie mi napisać. Był jeszcze taki koleś, który chciał być taki jak Batman, on się nazywał Taskman?
Ale on zadania dawał do tego Taskman, tak mi się wydaje. Ale bo, no właśnie, mi się z Deadpoolem kojarzyło, ale Deadpool to przecież jest Marvel. Także to nie jest to. Nie wiem, jakoś nie jestem mega przekonany do tego. Zobaczmy sobie na moment to, bo to jestem ciekaw. Teraz mi się to wyświetliło. Oni wypuścili oficjalny gameplay, więc zobaczmy sobie, co tu jest grane.
Really honored to give you a quick look at our gameplay.
Dobra, mam Batwoman.
Elliott Center is covered in ice. Whatever's causing this.
No dobra. I ten gameplay to taki trochę, bym powiedział, taki trochę w 30 klatkach.
All units at Elliott Center. Air support inbound.
A? Tak to wygląda. No dobra, zobaczmy, co ona potrafi.
Hostiles opening fire on upper floors. Air support, can you do a fly around? On it.
Freeze has recently returned to Gotham with a mysterious agenda that involves manipulating the weather to flash freeze the city.
A. Widzę, że ten Mr. Freeze tutaj jest jednym z głównych bossów.
An important goal for Gotham Knights.
No dobrze, zobaczmy, co ona potrafi.
Heard you're down there having some fun. Fun's one word for it. Just a heads up, that chopper's under order.
Okej. Tu wszystkich załatwia najwyraźniej, dobra.
Up to code.
Coś tu się będzie działo. Mówię, na razie bardzo, bardzo arkhamowy. Trochę nawet Spider-Manowy gameplay, bym powiedział.
Ugh. If anyone asks, I meant to do that.
I won't say a word.
Totalnie, totalnie arkhamowy gameplay w tym przypadku. To jest skradankowe rzeczy. Widzę, że sztuczna inteligencja, ona podeszła od niej, ale okej, to tak zawsze było. I tutaj będziemy we dwójkę działać, to jest ciekawe. Taki troszkę bardziej cukierkowy świat, powiem wam, nie do końca mi to odpowiada. Bo Batman to był zawsze taki, wiecie, ciemność, groza, gdzie nie podeszliście, to mogło coś wam wyskoczyć nagle przed nos.
Tag, you're it.
Ja nie lubię takich horrorowych, ale akurat Batmana. A tutaj widzę, że te kolorki, tak kolorowo jest wszystko.
When this disruptor goes off, trust me.
Irrelevant. I already have what I need.
No i tu mamy jakąś walkę z bossem. No mówię, jak dla mnie nic specjalnego na razie.
An important
Zobaczmy sobie w takim razie Suicide Squad, bo to jest robione przez twórców Arkham, na pewno. Zresztą to się pojawia nawet tu w trailerze. Zobaczmy, co tutaj słychać. Tego trailera jeszcze nie widziałem. Co to za jakiś oktopus? Co tu jest grane w ogóle? O, no właśnie, no przecież Rocksteady robiło, ja zapomniałem, że to Rocksteady przecież robiło tamtego Batmana. Metropolis. Co jest, Supermanem będziemy się bili? Co ty mówisz?
I've got eyes on the target.
Air support is getting cut to pieces. Where the hell are you?
I'm going in.
Harley, na 100% to jest Harley.
We lost the target! Repeat! Task Force X has lost the target!
Damn it! Argus 3 is taking heavy fire. Get to Park Ridge ASAP!
Don't worry, boss. We got this. Hey! Boomer! Lay down suppressing fire!
Jestem za kapitan Boomerang.
Keep it down, Hal. My ears are still ringing after that last Barney.
<laughs> What is that?
To jest Deadshot.
Australian for hangover?
I believe I can translate. Boomerang has a concussion.
To jest jakiś człowiek rekin, to w ogóle nie wiem, co to jest.
From the enemy you missed in our last encounter.
<laughs> Guess those teeth are sharper than your eyes, Shark Man. I never miss.
You never miss.
Never miss. Yeah, we bloody know. You never shut up about it.
<laughs>
Task Force X. Alpha target is in the open. Get your asses to the Metropolis Grand Hotel and engage before I have another reason to blow those bombs in your heads.
Shit.
Powiem wam, że do tej gry jestem pozytywnie nastawiony. Wszystkie Batmany Arkham były dobre. Nie, lepsze lub gorsze, ale wszystkie były dobre. A nawet Origins. Więc
Lock you understand Jack Quarters. Put it up on weapons in order, like a three-piece this one cut your daughter. You pillow talk bell, then I hit the border. City Pat rapper trying to get the vibe. I'm a microphone fiend trying to stay alive. Come to ATL where you bet not high, cause it doesn't family gon' ride.
Ah, shit!
<laughs> Smooth.
Well, that should knock a few years off the old sentence.
poza tym Harley to jest jedna z moich ulubionych postaci.
That's reminding me of something.
Zaraz obok Jokera oczywiście.
Oh, yeah! Waller's stupid alpha target. Who we supposed to be killing again?
No jest i Superman.
Oh, look, it's Superman! The mighty Superman has just rescued that pilot!
What a show-off. Beat it, Spandex! We're on a top-secret assassination mission here!
O kurde! Zły Superman. O lol.
So, figure out who we're killing yet? Oh, fuck!
Uno, dos, tres is on. Did you ever think a pimp rock a microphone like that there, boy? And we still stay street. Big things happen every time we meet, like a track team, crack team.
I shouldn't have done that, Shark.
<laughs> Oh my god. <laughs> Boże. Ale powiem wam, Kill the Justice League. <laughs> Czyli teraz Liga Sprawiedliwości to jest ta zła, tak? Ale jaja. Powiem tak. Co? Co? No, Dwayne Johnson jako jakiś Black Adam, co tu jest grane? Dobra, bo się już będę rozpędzał, chociaż jeden trailer zaraz sobie jeszcze obejrzymy na sam koniec, bo chcę wam pokazać, ale to już nie będę go komentował, sami sobie wyrobicie zdanie, ale co o tym myślę? Harley Quinn, kurczę, mam mieszane uczucia do tego, jak ona wygląda, jak ona graficznie jest zrobiona w tym, bo ona, wiecie, to zawsze była właśnie taka, kurczę, kobieta dosyć zgrabna, nie? I ona też jest tu zgrabna, ale jej twarz to jest taka, kurczę, to nie wiem, jakoś tak, ale to jest kwestia gustu może. W każdym razie jedna z moich ulubionych postaci, nawet film z tą, ten ostatni film z Margot Robbie, który nie zebrał jakichś cudownych recenzji, ja o tym wiedziałem i tak mówię, a dobra, obejrzę, zobaczymy. Nawet się dobrze bawiłem, muszę przyznać, gdzie przy takich jakichś głupich, że tak powiem, komediach superbohaterskich to średnio, średnio, ale tam się nawet dobrze bawiłem. No i właśnie, i jest taka teoria, nawet wyszedł taki horror mówiący o tym, co by było, jakby Superman był zły, o dzieciaku, który ma moce Supermana, ale jest, ja nie pamiętam, jak ten horror się nazywał, ale <laughs> Mistrzostwo Świata, ta fabuła. I tutaj mamy właśnie ten temat poruszony, że Superman nagle jest zły, nie wiedzieć czemu. I będziemy musieli z nim walczyć, ale jaja, no to jest dosyć ciekawe. I no to jest na przykład gra, która mnie interesuje o wiele bardziej niż ten Gotham Knights, chociażby ze względu na to, że właśnie studio Rocksteady się tym zajmuje w tym momencie. Ja wiem, że to jest oczywiście robione totalnie na podstawie filmu i tak dalej, i tak dalej. Film nie był jakiś szałowy, tak bardzo oględnie mówiąc, ale myślę, że gra może być ciekawa. Teraz chciałbym wam pokazać ostatni trailer już nie tyle co gry, ale filmu. Wyjdzie film Batman i no i powiem wam, że trailer zresztą sami zobaczycie.
From your secret friend.
Underneath the bridge,
Who?
top has sprung a leak, and the animals I've trapped
Haven't a clue.
have all become my pet.
Let's play a game, just me and you. Any of this mean anything to you?
You're becoming quite a celebrity.
Why is he writing to you?
If you are justice, please do not lie. What is the price for your blind eye?
The hell are you supposed to be?
I'm vengeance.
Whoa! This guy's crazy!
You're part of this too. How am I part of this? You'll see.
No i powiem wam, że mnie ten trailer kupił. Nie spodziewałem się totalnie. Ten nowy, no właśnie, ten koleś, co grał w... Ja nawet nie oglądałem Twilight, ale <laughs> nie wiem, nie oglądałem, więc nie wiem co ten koleś pokaże, ale ta scena, w której on spotkał się z tymi łobuzami tutaj, o, i wklepał temu jednemu, to ja mówię, no nie wiesz, co ja patrzę właśnie, no, rewelacyjna scena, w sensie wiecie, o co chodzi. To nie chodzi o to, że o, biją się, tak, tylko chodzi o to, że to ma być Batman, on się nie cacka z tymi przestępcami. Dorwał jednego i go sprał tak, że reszta już miała takie, okej, dobra, lepiej z nim nie zadzierać, wiecie, o co chodzi. I to jest świetne, to jest super, super taką jedną sceną można zbudować to, jak dana postać będzie postrzegana. Dobrze, tak sobie zrobiliśmy podróże po trailerach. No, jestem ciekaw waszej opinii, więc piszcie, komentujcie i widzimy się na streamie. Dzisiaj Guild Warsy, a w przyszłym tygodniu... Aha, dlaczego Guild Warsy? No bo Lord of the Rings mi nie chce działać na Windowsie 10. Naprawdę, ja chyba z 3 dni siedziałem nad tym. Przeinstalowywałem DirectXa na 300 różnych sposobów. Jakieś pliki, nie pliki wciągałem i tak dalej. Nic, nie da się. Po prostu nie widzi mi DirectXa i to jest jakiś błąd. Wszyscy piszą, że tylko z tą grą jest taki problem. Co jest w sumie prawdą, bo odpaliłem Guild Warsa od razu po tym, jak się ściągnęli i działa wszystko. Dlatego dziś sobie w to pogramy w przyszłym tygodniu. Ostatni stream z PS-a i zaczynamy już streamy z NBA na Twitchu. Trzymajcie się, hej hej.